Dziesięć minut życia. Franciszkańskie rozważanie Słowa Bożego. Wszechmogący, wiekuisty, sprawiedliwy i miłosierny Boże, daj nam, nędznym, czynić dla Ciebie to, o czym wiemy, że tego chcesz, i chcieć zawsze tego, co się Tobie podoba, abyśmy wewnętrznie oczyszczeni, wewnętrznie oświeceni i rozpaleni ogniem Ducha Świętego mogli iść śladami umiłowanego Syna Twego, Pana naszego Jezusa Chrystusa, i dojść do Ciebie, Najwyższy, jedynie dzięki Twej łasce, który żyjesz i królujesz i odbierasz hołd w doskonałej Trójcy i prostej jedności, Bóg Wszechmogący przez wszystkie wieki wieków. Amen. Z Ewangelii według świętego Marka, rozdział pierwszy, wersety od dwunastego do piętnastego. Duch wyprowadził Jezusa na pustynię. Czterdzieści dni przebył na pustyni, kuszony przez szatana. Żył tam wśród zwierząt, aniołowie zaś mu usługiwali. Po uwięzieniu Jana przybył Jezus do Galilei i głosił Ewangelię Bożą. Mówił: czas się wypełnił i bliskie jest Królestwo Boże. Nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. W pierwszą niedzielę Wielkiego Postu co roku w naszych kościołach jest czytany opis kuszenia Jezusa na pustyni, w tym roku z Ewangelii według świętego Marka. Początek tej perykopy jest niespodziewany, gwałtowny. Działanie Ducha Świętego w Jezusie pokazuje nam, że Jego natchnienie jest czymś innym niż ludzka wola. Jezus pozwala się poprowadzić, ale początkowa inicjatywa nie należała do Niego. Tylko moc Ducha Świętego pozwala nam ruszyć na pustynię z nadzieją wytrwania w próbie. Natomiast jeżeli motorem są pragnienia heroizmu czy wyeksponowania własnej duchowości, to ruszanie na pustynię jest aktem duchowego samobójstwa.
Surowość pustyni może fascynować, ale również odpycha tych, którzy wychodzą na nią bez mocy ducha. Duch ukazuje się nam jako ten, który przedstawia nam wolę Bożą, tak często różną od naszej ludzkiej woli, a zarazem jako ten, który uzdalnia, aby poddać się jej, albo inaczej, przyjąć ją jako naszą. Widzimy więc wyraźnie, że duchowe działanie to czyn głęboki, który wymaga pokory. Krótka narracja ewangelisty Marka przedstawia nam początek zbawczej misji Chrystusa, który odważnym wyborem pustyni przez czterdzieści dni, kategorycznym odrzuceniem szatana i wzywaniem do nawrócenia jasno wskazuje na drogę, po której trzeba iść w sposób świadomy i rzetelny. Czas Wielkiego Postu to czas właściwy, aby przeżyć z pełnym zaangażowaniem pokutę, która może rozpocząć w nas przemianę duchową i która zaprasza nas do wchodzenia w trzy szczególne rzeczywistości przywołane w Ewangelii. Pierwsza to wybór ciszy, aby uwolnić się od codziennego hałasu i od wszystkiego, co nie pozwala nam jednoczyć się z Bogiem, spotykać Go i słuchać. To pierwszy krok pozwalający nam poznać prawdę o naszym życiu. Słuchając Słowa Bożego, możemy we właściwym świetle zobaczyć najbardziej codzienne sytuacje naszego życia i dokonać wyborów zgodnie z wolą Bożą. Drugim wezwaniem Wielkiego Postu jest stałe odrzucanie pokus szatana, które zazwyczaj powtarzają się w naszym życiu i ciągle skłaniają nas, abyśmy wybierali egoizm i zasłaniali Boga naszym ego. Musimy być mocno zdeterminowani i zdecydowani, aby zawsze odrzucać ciągle powracające pokusy. Ostatnią wskazówką na Wielki Post jest podjęcie wysiłku, aby wszystkie nasze codzienne aktywności podporządkować postanowionemu nawróceniu. Nie jest ono bowiem tylko marzeniem o lepszym życiu, ale jest wyborem przyjęcia wszystkich wartości Ewangelii. Tylko wtedy, gdy przyjmiemy je jako jedyną ścieżkę naszego życia, z której nie chcemy schodzić, nasze życie stanie się wędrówką za Jezusem. Niech czas Wielkiego Postu będzie dla nas czasem weryfikacji naszego podejścia do życia i codziennych wyborów. Szukajmy ciszy i przyzywajmy Ducha Świętego, aby nauczył nas rozpoznawać i wypełniać wolę Ojca.
Najwyższy, chwalebny Boże, rozjaśnij ciemności mojego serca i daj mi, Panie, prawdziwą wiarę, niezachwianą nadzieję i doskonałą miłość, jak również zrozumienie i poznanie, abym mógł wypełnić Twą świętą i nieomylną wolę. Amen.